Cześć, cześć, z tej strony Klaudyna, pozdrawiam Cię serdecznie w trzeciej części cyklu Zatokowca, gdzie podpowiadam, jak w naturalny sposób dbać o zatoki. Oczywiście przypominam, na dole jest link, gdzie uczę, w jaki sposób używać olejków eterycznych do cyklu Zatokowca, ale dzisiaj odpowiem Ci, co pić. Co pić, jak masz chore zatoki. Po pierwsze, potrzebujesz pić dużo. I każdy to wie, ja wiem, że to się mówi, o, trzeba się nawodnić i tak dalej. Z ręką na sercu, czy wiesz, ile pijesz dziennie? Jak nie wiesz, to sobie spisz przez trzy dni. Jak już sobie spiszesz, to powinno się pić dwie szklanki więcej niż zalecane. Po to, żeby rozrzedzić śluz. Jeśli jesteś niedowodniona, a wiele osób jest niedowodnionych, ja o tym wiem, bo samej mi się zdarza zapominać, po prostu co, zapominać pić, tak? To twój śluz w zatokach będzie dużo bardziej gęsty. Więc picie jest super ważne. Ja Ci dzisiaj powiem, co możesz pić, co możesz włączyć do swojej tutaj diety, po to, żeby rozrzedzić ten śluz, bo pamiętamy, że ciągle jesteśmy tutaj w trójkącie systemu zatokowca i też podpowiem Ci, jakie suplementy diety mogą być przydatne, czy jakie zioła. Dlaczego? Ja mówię o olejkach eterycznych, ale dla mnie jest ważne, żeby działać na wszystkie tutaj elementy, tak? Czyli, że i na blokadę, i na stan zapalny, e, i właśnie tak, żeby to było holistycznie, nie? To, co potrzebujesz pić, to przede wszystkim, wiem, że zaraz ktoś przyjdzie, o tak, wiem, mamo, mamo, to są rzeczy lekkie. E, dlatego, bo wiemy, że te rzęski, te rzęski, które poruszają wydzielinę, jak jeszcze nie wiesz, to obejrzyj pierwsze wideo z serii, one po prostu potrzebują, um, dużo, one źle reagują na zimno. Wiemy o tym, że na zimne napoje źle reagują i wtedy zaczynają się wolniej poruszać, tak? I kiedy zaczynają się wolniej poruszać, są bardziej leniwe, no to mm, po prostu ten śluz nie jest poruszany, a jak wiemy, zdrowe rzęski to są zdrowe zatoki. Więc to, co spowalnia i niszczy rzęski, to są mrożone rzeczy, też drinki, alkohol, kofeina. Chociaż to jest bardzo ciekawe, bo ostatnio czytałam takie badania, że o ile kofeina pita niszczy, spowalnia rzęski, o tyle wąchanie kawy e, działa na nie pozytywnie. Tylko też pewnie działa pobudzająco, także to też wiecie, to różnie z tą nauką jest, ale daję Wam najlepsze, co mogę. <laughs> I tak jak mówię, sprawdź sobie, ile naprawdę pijesz, czego pijesz, bo jeśli pijesz te półtorej litra, czy półtorej, przepraszam, nigdy się już nie nauczę, um, to się może nagle okazać, że większość jest to kawa, albo jest to kawa z mlekiem. Także niekoniecznie to jest coś, co będziesz chcieć robić przy zatokach. Ja teraz widzę, jest szalona pogoda po prostu. Teraz zaświeciło słońce, także nie mam pojęcia, jak się będzie to wszystko nagrywać. Ja Ci chciałam podpowiedzieć trochę, bo też jestem ziołoznawcą przy okazji, jak możesz sobie włączyć różne herb- jakie herbaty ziołowe możesz sobie włączyć, kiedy masz problem z zatokami.
Przede wszystkim możesz spróbować letniej herbaty z kadzidła. To się robi tak, że bierze się e, boswellię, żywicę kadzidlaną, daje się kilka, mm, kilka ziarenek i zalewasz letnią wodą, popijasz przez cały dzień. I to dlatego, że mamy badania, które wskazują, że kwas bosweliowy, który jest zawarty w kadzidle, działa mocno przeciwzapalnie. A oczywiście chcemy działać przeciwzapalnie na trójkąt zatokowym. Bardzo przydatne mogą być dla Ciebie napary z imbiru. Ja też wrzucę na link niżej, jak zrobić taki napar poprawnie, bo żeby zrobić napar z imbiru poprawnie, to jego się stosuje zazwyczaj przez siedem dni i on działa super mocno przeciwbakteryjnie, przeciwzapalnie i rozrzedza też wydzielinę. Jak ktoś do mnie pisze zazwyczaj, um, na przykład, że chce używać olejków eterycznych, to polecam mu przez tydzień chociaż spróbować naparu z imbiru, o ile oczywiście nie ma problemów tutaj z, z żołądkiem, bo wiadomo, że może podrażniać. Herbata lukrecjowa też czasami jest, jest polecana. Herbata z pokrzywy, rosół. Długo gotowany rosół, zwłaszcza na kościach, ma właściwości przeciwzapalne. Jak wiecie, jestem wielką fanką wszelkiego rodzaju rosołu, więc również u mnie na blogu znajdziecie wiele, wiele przepisów. Bardzo może Wam także pomóc lekarz tradycyjnej medycyny chińskiej. Oni mają wiele mieszanek opartych na przykład na o pączki z magnolii, z tego co wiem, właśnie o lukrecję. Więc jak masz kogoś w okolicy, oni się znają na śluzach, wiem jak to brzmi, ale oni się znają na śluzach i wydzielinę i super tutaj mogą pomóc. Ja Wam nie będę mówić, jak robić te mieszanki, z tego względu, że są wieloskładnikowe i tak jest czasami trudno kupić składniki, więc lepiej jest pójść do lekarza i on Wam przygotuje taką mieszankę od razu, nie? Można również włączyć różne suplementy, witamina C, bo jest antyoksydantem, tak? Poza tym e, też rozrzedza trochę wydzielinę. Kwas bosweliowy można sobie kupić. Wszystko, co używacie na odporność, oczywiście, przeciwzapalnie. Mm, jeśli to masz, używasz, to super, nie? Bo to i tak, tak czy śmak będzie Ci potrzebne. E, z rzeczy takich naturalnych chrzan, y, czosnek, chrząstek chciałam powiedzieć, e, chili, wszystkie mocno przeciwzapalne rzeczy również te się przydadzą i właśnie rozgrzewające, więc jak je używasz, to bardzo, bardzo dobrze. E, wiemy też, że z badań wynika, że magnez pomaga bardzo przy mm, problemach z górnymi drogami oddechowymi. Ja teraz nie mam jakby o tym czasu, żeby dokładnie o tym powiedzieć, ale wiemy właśnie, że jest super ważna suplementacja, zwłaszcza magnezu na skórę dla osób z astmą, czy w ogóle przewlekłymi problemami z drogami oddechowymi. Jak chcesz wiedzieć więcej, to link jest tutaj na dole również. Podeślę Ci do mojego artykułu o magnezie transdermalnym. Więc w każdym razie, co się dowiedzieliśmy, co trzeba pić, ile trzeba pić, różne pomysły na herbatki, też jak sobie zajrzycie do mojego bloga zatoki kropka klaudyna hebda kropka p l, pada śnieg z deszczem i świeci słońce, to znajdziecie tam wiele różnych podpowiedzi.
I dla mnie, jak wiecie, zajmuję się aromaterapią. Najmocniejsze naturalne substancje, jakie Wam mogą pomóc tutaj, to są olejki eteryczne. E, olejki eteryczne również można pić, ale trzeba wiedzieć, jak to zrobić i zazwyczaj robimy to na bardzo krótki okres, przez siedem do czternastu dni. Do zobaczenia, pozdrawiam, miłego dnia, hej, hej!